Jaka jest wartość takiej liczby? Tutaj to zadanko moglibyśmy zrobić bardzo szybko, ale pobawimy się i skorzystamy ze wzoru skróconego mnożenia na a minus b do kwadratu. Naszym a jest wyrażenie 2 pierwiastki z 8, naszym b jest wyrażenie 3 pierwiastki z 2. No to lecimy a do kwadratu, czyli 2 pierwiastki z 8 do kwadratu, minus 2ab, czyli minus 2 razy 2 pierwiastki z 8 i razy b, czyli 3 pierwiastki z 2. Następnie plus b kwadrat, czyli plus 3 pierwiastki z 2 do kwadratu. Z pierwszego wyrażenia, czyli 2 pierwiastki z 8 do kwadratu, wyjdzie nam 4 razy 8, no bo 2 do kwadratu to jest 4 i pierwiastek z 8 do kwadratu to jest 8. Następnie jak mamy tutaj mnożenie trzech liczb, no to mnożymy minus 2 razy 2 i razy 3, będziemy mieli w takim razie minus 12. Następnie pierwiastek z 8 razy pierwiastek z 2 da nam pierwiastek z 16. Dalej 3 pierwiastki z 2 do kwadratu, no to będzie 9 razy 2. 4 razy 8 to jest 32, minus 12 razy 4, bo pierwiastek z 16 to jest 4. No i 9 razy 2 to jest plus 18. Teraz 50 powstanie, jeśli sumuję sobie 32 i 18. Minus 12 razy 4 to jest minus 48 i ostatecznie mamy wynik 2, czyli odpowiedź A.